Siemanko kochani, to już jest połowa września. W szklarni mam jeszcze bardzo dużo pomidorków, papryk, ogórki gruntowe na polu bardzo ładnie rosną, bardzo ładnie kwitną, te co posiałam w sierpniu. Ale pozostawiałam sobie na tych pierwszych gronach na samym dole warzywa, z których chciałam pozbierać sobie nasiona. Zobaczcie, ta papryka już jest prawie zepsuta, ale ona jest właśnie najlepszym materiałem, żeby zebrać nasionka, żeby one były naprawdę dobre. I tak jak mówię, jeżeli macie u siebie jakieś odmiany pomidorów, papryk, ogórków, które Wam naprawdę smakują, są odporne na różne choroby, bo przecież obserwujecie od siania aż do zbiorów dany gatunek. Naprawdę zostawcie sobie jeden czy dwa owoce na nasiona. Jest to bardzo proste pobranie nasion. Zawsze się każdemu uda, jeżeli stworzycie dla tych nasionek odpowiednie przechowywanie. One wzejdą Wam w 100%, uwierzcie mi. Także zabieram się za pobranie nasionek. Pierwsze biorę sobie z pomidorka dyno. Przekroję go sobie. Możecie czy wzdłuż, czy w poprzek. Popatrzcie, jaki jest mięsisty, jest doskonały na przetwory. Jest dobry w smaku, naprawdę. I zobaczcie, w niektórych po prostu pomidorkach jest tylko malutka część nasion. Tak samo jak kupujecie w sklepach, w opakowaniu macie zaledwie 7 nasion, a bardzo dobre gatunki pomidorów, które są odporne, naprawdę już dużo kosztują. Także naprawdę opłaca Wam się zebrać własne nasiona. Takie nasiona, one są, jeżeli są w dobrych warunkach przechowywane, one nawet przez 3 lata są naprawdę dobre. Możecie spokojnie je siać z roku na rok. Tylko najlepiej, jeżeli już są dwuletnie, przed samym sianiem wziąć sobie je, namoczyć, dać na ręcznik papierowy, leciutko zwilżać i po prostu sobie sprawdzić, czy są nasionka jeszcze dobre, czy kiełkują. I zobaczcie, daję na ręcznik papierowy.
Widzicie, naprawdę jest bardzo mało nasionek. A tak jak mówię, to jest tylko w niektórych odmianach, bo w niektórych jest znowu bardzo dużo nasion, a i to po prostu sobie na ręczniku musicie sobie podpisać, żeby potem nie pogubić się w nazwach, żebyście nie pomieszali. Także to sobie zostawiam tak spokojnie na przewiewnym miejscu, takim lekkim słońcu. To mi przeschnie i albo sobie zeskrobuję potem delikatnie na inny ręcznik i zawijam. Daję sobie do jakiegoś pudełeczka i to już przechowuję. Zobaczcie, tutaj mam ten warszawski. Jego również przekroję. Zobaczcie, ten już ma również miąższu bardzo dużo. Są bardzo smaczne te warszawskie. Ja je dostałam od takiej babci. Widzicie, już ma ich więcej. I drugim sposobem będzie po prostu zebranie tych pestek razem z miąższem do wody. I to sobie zostawiamy w tej wodzie tak na około dobę. Tylko, kochani, nie dłużej, bo chyba przez dwa razy mi się zdarzyło, że po prostu one zaczęły mi kiełkować. Więc taki nasion, jeżeli już Wam po prostu zaczną kiełkować, to już nie będzie nic z nich. Po prostu są do wyrzucenia. Także naprawdę nie dłużej niż dobę. Wtedy sitko. Bierzecie sobie sitko, jakieś naczynie. Usuwacie nadmiar wody. Tylko po dobie już ten miąższ jest po prostu bardziej oddzieli Wam się od tych nasionek. Tylko ja po prostu chcę Wam pokazać od razu. I zobaczcie, już są ładnie nasionka oddzielone. I również daję je na ręcznik papierowy.
Tylko naprawdę nie trzymajcie dłużej niż dobę, bo Wam te nasionka mogą zacząć już wypuszczać kulki i po prostu z tych nasionek już Wam nie będzie nic. Jeżeli je posiejecie, one po prostu już Wam nie wzejdą. I również te zostawiam na jakimś miejscu, żeby po prostu obeschły. Możecie sobie dać, na pewno macie takie malutkie słoiczki. Ja co roku na ręczniku papierowym daję sobie do takich słoiczków, nakręcam, robię sobie dziurki w pokrywce, żeby tam po prostu powietrze dochodziło i w takich słoiczkach sobie trzymam, czy nasionka pora, czy selera, czy pomidorów, różnych warzyw. I one naprawdę się świetnie przechowują, tylko muszą być w suchym, przewiewnym miejscu. To już sposób, którym będziecie po prostu pobierać nasiona, to już zależy całkowicie od Was. Czy bezpośrednio wyjmiecie pestki nasionka na ręcznik papierowy, wysuszycie tak, czy tak jak ja mówię, przez dobę namoczycie i ten miąższ po prostu odejdzie od nasion, przelejecie, przetrzecie przez sitko i macie również gotowe po wysuszeniu. Kochani, dużo osób, tak zwracałam uwagę na różnych grupach, kanałach, mają problemy z tym, że zakupili sobie nasionka danych, na przykład tam pomidorków. W pierwszym roku były piękne, ładne, a na następny rok już po prostu było ich o połowę mniej. Już nie były takie odporne na zarazę. Miały inny smak, lekko tam nawet różniły się kolorem. Słuchajcie, kochani, możliwe, że tu jest mowa o tych odmianach właśnie F1. Jeżeli posiejecie je, zakupicie sobie nasionka, posiejecie, w danym roku one będą w tym pierwszym idealne, takie jak piszę na opakowaniu. Ale kochani, nasiona F1 to są te heterozyjne. To znaczy, że to są już takie uzyskane w wyniku krzyżówek z innymi odmianami. Na przykład właśnie z jednym pomidorem, który jest odporny na różne choroby, z drugim, który ma na przykład jakąś tam plenność na maksa. Jeszcze może być z jakimś tam innym i w pierwszym roku po zakupie naprawdę będziecie zadowoleni. Ale jeżeli posiejecie już, po prostu wzejdą Wam, pobierzecie nasiona, posiejecie je sobie na następny rok, to już, kochani, nie będzie odmiana F1, tylko to będzie odmiana już F2. Podobna do tej pierwszej, ale już nieco będzie się różniła. Za 2 lata to już nie będzie odmiana F1, F2, Tylko będzie już odmiana F3. To już będzie znowu z tej krzyżówki dany jakby tam gen. Możecie mi pisać w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, ale ja to tak widzę. I po prostu, jeżeli chcecie mieć jakieś tam swoje nasionka, gdzie będziecie zadowoleni z zbiorów, starajcie się albo mieć własne, albo po prostu kupować, póki się jeszcze da, bez tych oznaczeń F1. Pozyskajcie sobie własne, uprawiajcie własne, przynajmniej wiecie, co macie. A tak jak mówię, w pierwszym roku będą hip hip hura, wszyscy będą się cieszyć, pokazywać, robić zdjęcia. A następny rok niestety to już będzie całkiem inna odmiana, mimo to, że zbierzecie z danego krzaka, z danego gatunku. Ale naprawdę, to już będzie F2. To już nie będzie ta sama odmiana. Pozbieram sobie jeszcze nasionka z papryki słodkiej, czerwonej. Zobaczcie, ona ma tutaj też nasionka już dojrzałe, bardzo ładne, duże. Słuchajcie, kochani, na niektórych grupach sprzedajecie nasiona, nawet podajecie cenę. Nie róbcie tego, naprawdę. Ostrzegam Was. Widzę, że niektóre kanały, które zaczęły sprzedawać nasiona, miały po prostu zakaz. Takie nasiona nie możecie sprzedawać. One możecie mieć tylko na własny użytek. Po prostu one nie są ani przebadane, ani nie przejdą tam jakichś tam badań specjalnych. Możecie sobie naprawdę narobić więcej kłopotów, jeżeli to zobaczą na waszych stronach, niż pożytku. Także na razie naprawdę przestrzegam Was przed sprzedażą nasion. Odpuśćcie, dajcie sobie spokój, bo tak jak mówię, narobicie sobie więcej kłopotów. Naprawdę nie warto ryzykować. Możecie jeszcze zapłacić jakąś sporą karę. Także każdy robi jak uważa, ale naprawdę zauważyłam, że jest bardzo duży problem. Na różnych komentarzach przestrzegają również przed tym. Także za dzisiaj Wam dziękuję. Idę po następne odmiary Czarny Książę. Te, co zostawię sobie na następny rok. Spróbuję sobie również innych odmian.
Jeżeli będą dobre, smaczne, zostawię, a jeżeli nie, to zakupię znowu inne nasiona. Te moje, które są dla mnie bardzo dobre, zostaną ze mną, ale w danym roku, gdzie będę siała, na pewno pojawią się jakieś nowe gatunki. Także za dzisiaj Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Żegnam się z Wami. Do następnego filmiku. Będzie chyba już wykopywanie orzeszków ziemnych, imbiru, kurkumy. Orzeszki ziemne już przekwitły. Także zostań ze mną na moim kanale. Subskrybuj, lajkuj, komentuj. I widzimy się, mam nadzieję, za niedługo. Także pa.